Umówmy się, no nie było szans na więcej w ćwierćfinałach Ligi Konferencji, dlatego o tym będzie krótko. Natomiast tydzień temu rzuciłem listę kilku tematów, które chodzą mi gdzieś tam po głowie i wśród nich wspomniałem o rzeczy, której nie robią kluby w Ekstraklasie, a które tak na moje oko mogłyby im przynieść sporo korzyści. I o tym też trochę w nawiązaniu do występu w Europie tutaj sobie dziś poopowiadam.
Sponsorem kanału jest legalny bukmacher Betclic. Hazard wiąże się z ryzykiem. Promocje tylko dla osób pełnoletnich. Zarejestruj konto w Betclic z kodem promocyjnym GOALYT i graj bez podatku. Twoja potencjalna wygrana zwiększy się tym samym aż o 13,6%.
Ale najpierw Liga Konferencji. Bardzo ciężko analizuje się takie mecze jak z Chelsea czy Betisem i powiedziałbym nawet, że jest to bezcelowe. Wiele razy nie zgadzałem się z tym, co na konferencjach mówił Gonzalo Feio, ale tym razem przyznam mu rację, a powiedział, że była to walka dwóch światów. To mi wystarczy. Tutaj naprawdę nie ma sensu się zastanawiać nad innymi kwestiami, jak obrana taktyka czy personalia, bo równie dobrze można myśleć nad tym, czy na przykład, nie wiem, mając za zadanie zasypanie na przykład leju po bombie i do dyspozycji 10 litrów ziemi lub 10 litrów żwiru, lepiej użyć jednego czy drugiego. Tak samo bez sensu. Jedyne, nad czym jest sens się tutaj zastanawiać, to kiedy i czy będziemy w stanie jako polska piłka klubowa przeskoczyć choć na planetę leżącą obok tej, na której są dziś kluby jak Chelsea czy Betis. Na dziś każda próba analizy, jak Legia zagrała z Chelsea, czy jak zagrała Jagiellonia z Betisem, sprowadzi się po prostu do różnicy w jakości, a nie tego, czy trener miał dobry czy zły pomysł na mecz. Zresztą Adrian Siemieniec kiedyś powiedział mi po meczu z Ajaxem bodajże, że można teraz wiele mówić, czy grał odważnie, czy za mało odważnie, czy postawił na tego piłkarza, czy na tamtego, czy zagrał takim ustawieniem, czy śmakim ustawieniem. Można o tym mówić, ale przy takiej różnicy poziomów między dwoma zespołami takie kwestie są po prostu drugorzędne. Gdy przyjeżdża drużyna będąca jakością kilka pięter wyżej, to tą jakością niweluje wszystkie inne niuanse, nad którymi trener rywala może siedzieć godzinami i knuć jakiś misterny plan. Jagiellonia zagrała z Betisem odważniej niż Legia z Chelsea, bo jak sądzę, Adrian Siemieniec, mając doświadczenie z gier z Ajaxem czy Bodo, doskonale wiedział, że postawienie autobusu i tak na nic się zda, a można spróbować mieć chociaż radość z grania. I ja w pierwszej połowie ten właśnie przekaz do piłkarzy widziałem. Przekaz pod tytułem: wyjdźcie i spróbujcie robić, co wam najlepiej wychodzi. W drugiej połowie Jagiellonii już nie było na boisku, bo przemówiły po prostu inne rzeczy. Jak wejście Betisu na wyższy poziom, jak uciekające siły, czy jak odjeżdżający wynik, bo przecież zupełnie inaczej głowa pracuje, gdy masz wynik w zasięgu i gdy on się oddala.
Natomiast ogólne nastawienie Jagiellonii raczej miało dotyczyć próby grania w piłkę i niech dowodem na to będzie fakt, że gola na 1-0 Betis wbił, przeprowadzając kontratak. W Legii Gonzalo Feio postawił przede wszystkim na przeszkadzanie i liczenie na kontry. I okej, taki pomysł na mecz inny niż w Jagiellonii. Patrząc, że jedni i drudzy wyraźnie przegrali i wyraźnie byli słabsi, mamy najlepszy dowód na to, że co by nie wymyślić, to i tak by się nie udało. Oczywiście jak ustawisz zespół ofensywnie i defensywnie, to na ogólny odbiór spotkania będzie to wpływać, ale nie wpłynie na rezultat końcowy. Jak sobie zestawimy XG z meczów Legii z Chelsea i Betisu z Jagiellonią, to wychodzi około 7,5 do połowy. Nasi rywale wygrali łącznie 5 golami, a według statystyk powinni wygrać nawet 7. To nie jest klasa, to nie są nawet dwie klasy różnicy, a 3 lub więcej, zatem mówiąc wprost, nie dało się tego zniwelować. W takich meczach, gdzie klasa piłkarzy, ich jakość i ich przyzwyczajenie do określonej intensywności jest tak skrajnie różna, nawiązać walkę można tylko w jednym przypadku, gdy rywal jest totalnie nieskuteczny. Zresztą, jak dobrze pamiętam, to w tamtej rozmowie Adrian Siemieniec bardzo podobne zdanie mi powiedział i szczerze mówiąc, wolę takie podejście od mydlenia oczu, że po drugiej stronie są tacy sami ludzie jak my. Ludzie może i tacy sami, ale na pewno nie piłkarze. Piłkarze są z zupełnie innego gatunku. I tutaj właściwie skończę mówienie o meczach Legii z Chelsea i Jagi z Betisem, bo wydarzyła się w nich najbardziej naturalna rzecz, która mogła się wydarzyć. Ale chciałbym zastanowić się trochę szerzej. Co można zrobić, by choć dać sobie szansę na grę na choć odrobinę wyższym poziomie? Ale jeszcze wiedzie segment sponsorski, w którym się dzisiaj pochwalę. Tydzień temu miałem w Betclicu skuteczność 3 na 3. I jeśli ktoś postawił według tego, co mówiłem, to w sposób zaskakujący przede wszystkim mnie samego potroił swój wkład. Nie daję żadnych gwarancji, że to się znów uda, ale pamiętając, że hazard to rzecz tylko dla pełnoletnich, która wiąże się zawsze z ryzykiem i że należy grać odpowiedzialnie, dziś postawiłbym na te trzy wydarzenia. Raków z Radomiakiem, bo po prostu nie spodziewam się kolejnej niespodzianki. Motor z Lechem jawi mi się jako otwarty mecz z obu stron, więc myślę, że każda z drużyn coś tam strzeli. No i Legia Jagiellonia, czyli mecz drużyn nieco zmęczonych, które w dodatku w ostatnim czasie nie przesadzają z liczbą strzelanych goli, zatem nie spodziewam się, że będzie ich więcej niż 3,5. A teraz wracamy do przemowy. Przyznam, że niesamowicie zazdroszczę Norwegom takiego klubu jak Bodo Glimt. Patrzę na to, co zrobili z Lazio, w dodatku składem złożonym niemal wyłącznie z Norwegów. I jasne, można mówić, że absurdalne dla południowców warunki pogodowe im po prostu sprzyjały, że sztuczna murawa i tak dalej, ale byłoby to po prostu niesprawiedliwe względem całościowego spojrzenia na ten klub. Ćwierćfinał drugich najważniejszych rozgrywek w Europie i wgniecenie w ziemię czołowego zespołu Serie A, po tym, jak wcześniej w tym samym sezonie robili to z Olympiakosem, Twente, Besiktasem czy Porto, było tylko kontynuacją drogi trwającej od lat. Bo 2022 rok to jest ćwierćfinał Ligi Konferencji, 23 Faza grupowa Ligi Europy i faza pucharowa Ligi Konferencji. 24. faza pucharowa Ligi Konferencji, a teraz wielka szansa na półfinał Ligi Europy, a w najgorszym razie ćwierćfinał tych rozgrywek. Patrzę na to i, tak jak mówiłem, zazdroszczę, bo o ile my jako liga robimy progres i też w Europie mamy kilka fajnych zwycięstw, to to wszystko w naszym przypadku są jednostkowe wyskoki. Lech zrobił ćwierćfinał Ligi Konferencji, swoją drogą eliminując po drodze Bodo. W ćwierćfinale wygrał nawet jeden mecz z Fiorentiną. I co zrobił później? Bo moim zdaniem od tego meczu z Fiorentiną nie stało się tam nic dobrego. Nie ma żadnej kontynuacji. Legia powygrywała z Aston Villą, z Leicester czy teraz z Betisem. Ale jak nie wygra w maju Pucharu Polski, no to gdzie Legia będzie za rok? I mówię tu o Bodo, bo wiem, że wielu z Was też zazdrości im tego klubu. A jak się zazdrości i się doda do tego kilka faktów, na przykład taki, że przecież jeszcze kilka lat temu ten klub miał budżet na poziomie średniaka ekstraklasy, no to pojawiają się pytania, czemu oni mogą, a my nie możemy. Wydaje mi się, że jest to taki trochę populizm, choćby dlatego, że nasze uwarunkowania są zupełnie inne od norweskich. Przykładowo, tam zupełnie inaczej zachowuje się rynek wewnętrzny. Jak zerkam sobie na transfery Bodo, to od lat dominuje tam stały trend. Pierwszy to sprowadzanie byłych zawodników, którym nie wyszło w Europie. I okej, mając pieniądze jest to do zrobienia, choć jak patrzę na sprawę, nie wiem, Lecha i Dawida Kownackiego, albo Legii i Karola Świderskiego, który oczywiście nie był wcześniej piłkarzem Legii, ale powiedzmy, że go podciągniemy pod tę sytuację, no to u nas nie ma chęci na takie działanie, ale dobra, może kiedyś to się zmieni, bo ogólnie co do zasady nie ma tutaj przeszkód. Natomiast jest ta druga część trendu Bodo, czyli kupowanie piłkarzy U23 z wewnętrznego rynku. To jest u nas nie do zrobienia. Pewnie znalazłbym kilka powodów, na przykład funkcjonowanie klubów miejskich, które nie muszą budżetu opierać na rynkowych zasadach, że czasem, żeby mieć, trzeba po prostu sprzedać, tylko sięgają po pieniądze samorządowe i nie bardzo przejmują się, że powstaje wyrwa w ich budżecie. Mamy też wyrównaną ligę, bez wyraźnego podziału na top i środek tabeli. Znajdziemy co najmniej kilka klubów, które w ostatnich latach albo wbiły się do czołówki, właściwie nie wiadomo skąd, albo mają takie aspiracje, więc w naturalny sposób nie chcą oddawać swoich piłkarzy konkurencji. A jak już oddają, to trafiają na Legię Warszawa, która działa zupełnie bez mapy. Super, że naprawdę ja się z tego cieszę. Super, że Legia pozyskuje zawodników z rynku wewnętrznego. Tylko szkoda, że takich, o których wszyscy jeszcze przed transferem wiedzą, że są co najwyżej przeciętni i to jeszcze bez marginesu na wielki rozwój, jak choćby Kacper Chodyna czy Wahan Biczachczjan. Za bardzo Polska różni się od Norwegii, byśmy mogli liczyć na drugie Bodo Glimt. Podobnie za bardzo pod tym względem różnimy się na przykład od Czechów, których kluby bez większego problemu sprzedają swoich piłkarzy do Wielkiej Trójki, a my się później dziwimy, że Wiktoria Pilzno wychodzi w Europie 11 Czechów i jeszcze w dodatku 7 kolejnymi na ławce. Natomiast skoro nie da się tak, to mam wrażenie, że brakuje u nas nieco innej inwestycji, która mogłaby pchnąć Ekstraklasę na nieco inne tory.
Zaraz przejdę do tej inwestycji, ale zdanie wstępu. Wiecie, co mnie denerwuje w dyskusji o Ekstraklasie? Słowo szrot. Oczywiście, że wiele razy było uzasadnione, natomiast mam wrażenie, że przeszło do codzienności do tego stopnia, że jest teraz używane tak bez większego zastanowienia. Dużo jest dyskusji na poziomie spojrzenia na składy meczowe i mówienia, że tam zagraniczny szrot, a nie Polacy. Niestety ten zagraniczny szrot, tu będzie kontrowersja, podbija wartość polskiej ligi. Czy tego chcemy, czy nie. W czołowej dziesiątce strzelców nie ma dziś żadnego Polaka. Na miejscach 11-30 jest 5. Klub, który gra niemal samymi Polakami, czyli Zagłębie Lubin, zaraz może spaść z ligi. Zresztą desperacko próbuje się ratować, zatrudniając Leszka Ojrzyńskiego. Niski w stosunku do całej ligi udział obcokrajowców mają jeszcze GKS Katowice, Stal Mielec czy Korona Kielce. No i umówmy się, przy całym szacunku nie są to drużyny walczące o najlepsze miejsca, ani też takie, które zapewniłyby nam top 15 w rankingu krajowym, gdyby zagrały w europejskich pucharach. Jako ekstraklasa jesteśmy zmuszeni do inwestowania w piłkarzy spoza Polski. No takie są po prostu nasze realia. I trend jest zresztą bardzo stały i raczej nie do zatrzymania, choćby ze względu na zbyt niskie budżety w stosunku do wycen polskich zawodników grających na naszym rynku wewnętrznym. Dlatego jeśli w ogóle mamy myśleć o rozwoju, to trzeba się zastanowić, czy oprócz inwestowania w infrastrukturę szkoleniową, no co jest oczywiście naturalne i co już się dzieje, ale efekty może dać dopiero za x lat, nie byłoby warto zastanowić się nad rzeczą, która gdzieś indziej działa, a u nas jej de facto nie ma. I od razu powiem, że to nie jest teoria, do której jestem jakoś mega mocno przywiązany i że głoszę tutaj jakąś prawdę objawioną. Nie wiem, może z jakichś przyczyn jest to w ogóle bez sensu, co teraz powiem, ale niedawno tak sobie myślałem, gdzie w tej naszej ekstraklasie jest jakaś nisza do wypełnienia. I my kompletnie nie inwestujemy w scouting poza Europą, konkretnie w Afryce. A jeśli inwestujemy, no to w takim razie nieudolnie, bo bez żadnych efektów. Sprawdziłem sobie przed nagraniem. Wyobraźcie sobie, że mamy 227 obcokrajowców zarejestrowanych w klubach ekstraklasy. Wiecie, ilu pochodzi z Afryki? 13, dokładnie 13, z czego tylko 4 to piłkarze wyskautowani bezpośrednio w Afryce. Dwóch z nich gra w Motorze Lublin, Christopher Simon i Jacques Mbaye Ndiaye. I patrząc na ich potencjał, no nie sądzę, że Motor żałuje tych transferów. Myślę, że kiedyś nawet może na nich nieźle zarobić, zwłaszcza na Ndiaye, który cały czas jest nierówny, ale tam naprawdę widać papiery na granie, nie mówiąc już o tym, że to właśnie jego gol w finale barażów dał Motorowi awans do Ekstraklasy rok temu. Z tych 13 afrykańskich piłkarzy 5 gra w Radomiaku, więc zostaje nam 8 na pozostałych 17 klubów.
Jednocześnie ja wiem, z czym związane jest ryzyko. Przede wszystkim z nieprzystosowaniem takiego piłkarza wyciągniętego bezpośrednio z Afryki do europejskiej kultury. Natomiast przecież jest to problem dotykający wszystkich europejskich klubów sięgających właśnie w te rejony. Swego czasu uderzyłem z tym tematem do Dawida Płaczkiewicza z Champions Football Agency, takiego znajomego agenta działającego na polskim rynku, który sprowadził kilku zagranicznych zawodników właśnie do naszej ligi. I Płaczkiewicz mówi tak, bo sobie to spisałem. Mamy duży problem, jeśli chodzi o zaufanie do piłkarzy z Afryki i Ameryki Południowej. Zawsze pojawiają się duże obawy o ich aklimatyzację, co jest błędem. Przecież wystarczy spojrzeć, z jakim powodzeniem piłkarze pochodzący z tych rejonów grają w Czechach czy krajach skandynawskich. Podczas gdy w Polsce panuje przekonanie, że ryzyko niewypału z takiego kierunku jest dużo większe niż z innego. A jeśli spojrzymy, ile kluby z naszej półki w Europie zarabiają na transferach, to jednym z najważniejszych źródeł są właśnie tacy piłkarze. Jako kluby te rynki mocno zaniedbujemy, choć z rozmów z klubami wiem, że wiele z nich chce wreszcie zainwestować w scouting poza Europą. Jeśli to dojdzie do skutku, wierzę, że jeszcze ciekawsi piłkarze będą trafiać do Polski, mówi mi Dawid Płaczkiewicz. I patrzę sobie na piłkarzy z Afryki, którzy odchodzili gdzieś tam w Europie za miliony i tego jest cała masa. Zresztą kiedyś zauważył chyba to Raków, bo myślę, że zatrudnienie Samuela Cardeniasa no miało jakiś związek ze sprowadzeniem przez niego do Belgii Gifta Orbana, który najpierw bezpośrednio z Nigerii trafił do Norwegii za 100 tysięcy euro. Po dosłownie pół roku gry przeszedł do Gent za 4,5 miliona, a po dosłownie kolejnym roku odszedł do Lyonu za 15 milionów euro. Taki talent to mimo wszystko wyjątek, ale spokojnie w Europie da się odnaleźć inne przykłady, choć w nieco mniejszej skali. W lutym 2021 roku Banik Ostrawa sprowadził z Nigerii za grosze Jire Sora. Rok później ten sam Sor przeniósł się za 1,2 miliona euro do Sparty Praga, by po kolejnym wzmocnić Genk, który zapłacił Czechom 6,5 miliona euro. Dalej, norweskie Molde 2 lata po sprowadzeniu z Afryki, z Wybrzeża Kości Słoniowej Dawida Fofany sprzedało go do Chelsea za 12 milionów euro. Victor Boniface, kolejny Nigeryjczyk, po transferze ze swojego kraju spędził w Bodo Glimt 3 lata i odszedł za 6 milionów euro do Unionu Berlin, a Bayer Leverkusen następnie wyłożył za niego 20,5 miliona. Dzięki czemu Norwegowie oczywiście z tytułu procentu od kolejnej sprzedaży drugi raz solidnie zarobili na swoim byłym zawodniku. Osobny odcinek w ogóle w tym temacie można by było nagrać o duńskim Midtjylland, które ze skutecznego penetrowania rynków afrykańskich i południowoamerykańskich uczyniło taką kurę znoszącą złote jaja. W ciągu 6 ostatnich lat Duńczycy na sprowadzanych za grosze talentach z tych regionów świata i sprzedawanych później na zachód uzyskali przychód około, uwaga, 50 milionów euro. Zwróćcie uwagę, że mówimy cały czas o klubach, które coś jednak znaczą w Europie i to nie są transfery robione tylko pod późniejszą sprzedaż, ale takie, które pomagają budować też jakość zespołów. Jasne, że Midtjylland rok temu zostało wyrzucone z pucharów przez Legię już na etapie eliminacji do Ligi Konferencji, ale to był jedyny taki przykry przypadek, bo jak sięgniemy sobie 5 lat wstecz, to w 4 pozostałych sezonach, poza tym spadką z Legią, Tam zawsze była gra na wiosnę w pucharach albo faza grupowa Ligi Mistrzów. Tak wracając nieco do Bodo, to wiem, dlaczego nie możemy zrobić drugiej takiej drużyny w Polsce, mówiłem zresztą o tym, ale nie wiem, czemu przy tak chętnym sięganiu po piłkarzy z zagranicy tak wzbraniamy się, by zainwestować w penetrowanie rynku afrykańskiego. Patrzymy sobie na innych z zazdrością, a później wykładamy 1,5 miliona euro na Ilię Szkurina. Skandynawia sięga do Afryki w tym samym czasie bardzo chętnie. Czesi tak samo. Nie mówię tutaj o Belgach, bo tam akurat różnice kulturowe są oczywiście dużo mniejsze. Ale wyobraźcie sobie, że w lidze czeskiej drugim najpopularniejszym krajem, jeśli chodzi o piłkarzy grających tam spoza Czech, jest Nigeria. 21 Nigeryjczyków gra w czeskiej ekstraklasie. Najdroższy z nich, wyceniany przez Transfermarkt na 10 milionów euro, to niejaki Ugo Ogbu, który trafił do Slavii Praga 2 lata temu z, a jakże, Skandynawii, konkretnie z Norwegii, a do Norwegii wcześniej za grosze bezpośrednio z Nigerii. W Slavii gra też 20-latek z Senegalu El Hadji Malick Diouf. Wartość w Transfermarkcie 16 milionów euro. Kupiony rok temu z Tromsø za 2,5 miliona euro, a do Norwegii trafił 2 lata temu za 50 tysięcy euro. Pewnie nie przeniesiemy jeden do jednego takich liczb na nasz grunt, ale zastanawiam się, czemu nawet nie próbujemy choć w jakimś stopniu skopiować tego modelu. Co właściwie stoi nam na przeszkodzie? Rozmawiałem o tym kiedyś też z Piotrem Burlikowskim i on wspomniał o przepisach podatkowych, że sprowadzenie piłkarza unijnego na kontrakt warty powiedzmy 10 tysięcy euro miesięcznie to jest koszt 10 tysięcy euro miesięcznie, podczas gdy gracz z zewnątrz wygeneruje koszt o dobrych kilka tysięcy euro większy. Jest to jakiś argument, ale później, po pierwsze, nie wierzę, że kluby duńskie czy norweskie, wyławiając talent z Afryki, płacą mu krocie, bo to są zawodnicy, jak się domyślam, którzy przyszli, by grać za grosze. No i po drugie, przecież i tak przepala się u nas tyle pieniędzy na kontrakty, że te kwestie podatkowe brzmią po prostu bardziej jak wymówka. Mam raczej wrażenie, że nie umiemy sensownie ryzykować. Sensownie, czyli nie tak, że się podejmuje ryzyko z góry skazane na niepowodzenie, tylko tak, że jeśli to ryzyko ma szansę spłacić się na bardzo dobrym poziomie, to może po prostu jest warte uwagi. W sumie jak będę miał okazję rozmawiać z dyrektorami sportowymi w Polsce, z czystej ciekawości będę sobie poruszał te kwestie. Ciekawy też jestem waszej opinii, czy faktycznie to jest jakaś przestrzeń na dodatkowe miliony dla Ekstraklasy, czy lepiej próbować robić tę ligę tak samo jak teraz, skoro dało to top 15 w Europie. To już zupełnie na koniec. To był 100. odcinek Przemowy. Nawet nie wiem, kiedy to zleciało. Fajnie się ten format rozwija i mam wielką frajdę z nagrywania, co nie byłoby możliwe bez Was. Dlatego w tym miejscu wielkie dzięki i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień.
Sponsorem kanału jest legalny bukmacher Betclic. Hazard wiąże się z ryzykiem. Promocje tylko dla osób pełnoletnich.